Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, za kilkanaście minut będziemy głosowali nad immunitetem jednego z parlamentarzystów, pana posła Michała Wosia. Myślę, że żaden przyzwoity człowiek nie przyłoży ręki do tego, żeby zdejmować mu immunitet. On jest człowiekiem niewinnym. Podjął decyzję na podstawie ustawy, przepisu, który tutaj został uchwalony kilka lat temu. Potwierdziło to również tą legalność działań opinie wybitnych polskich profesorów. Nie wiem, czy pan marszałek wie, że do wniosku nie dołączono opinii z Najwyższej Izby Kontroli, z której wynika, że minister Michał Woś podjął działania legalne. Chcę powiedzieć także, że nie uzyskał żadnej korzyści majątkowej, żadnej korzyści osobistej. Przelano pieniądze z jednej instytucji państwowej do drugiej. Państwo nic na tym nie straciło. Chciałbym także prosić pana marszałka, bo to jest ważne, panie pośle. Panie marszałku, czy pan wie, że posłowie nie mieli możliwości zapoznać się z aktami sprawy prokuratorskiej? Przecież to jest haniebna sprawa. Michał Woś jest człowiekiem niewinnym. Za kilka lat, jeżeli przejmiemy władzę, a tak będzie, wskażę panią, pana, żebyście stanęli przed sądem, żeby się bronić przez...
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pan przewodniczący Urbaniak, bardzo proszę. W takim trybie, że jak rozumiem, będzie odnosił się do sprawy, o której powiedział pan poseł Woś, a jeżeli chcecie, żebym nadał temu status wniosku przeciwnego, to bardzo proszę.
Wniosek przeciwny.
Panie przewodniczący, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, wniosek przeciwny.
Bez żadnego trybu, że zacytuję klasyka.
Panie marszałku.
Bardzo proszę. Nie. Będziecie państwo mogli wtedy, kiedy będziecie wypowiadali się merytorycznie w sprawach, które są tu podnoszone.
Pan będzie łaskaw wyzerować zegar?
Został, został podniesiony, panie pośle, poradzimy sobie z mierzeniem czasu. To został podniesiony problem y, uczestnictwa posłów w działaniach Komisji Regulaminowej, Immunitetowej Spraw Poselskich. Pan przewodniczący zabierze w tej sprawie krótko głos. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo. Mieliśmy przed momentem do czynienia z drastycznym złamaniem regulaminu Sejmu i ustawy. Ustawo... I chcę pani wytłumaczyć, bo najwyraźniej pani nie, tego nie rozumie. Immunitety i ich uchylanie to bardzo delikatna sprawa. Przez lata kształtowano przepisy, które regulują, jak to powinno wyglądać. Jednoznacznie ustawodawca zapisał, że w sprawie immunitetu nie ma żadnej innej dyskusji poza tą, która odbywa się na posiedzeniu komisji regulaminowej. To wystąpienie było wyraźne złamanie i nadużyciem tak zwanego wniosku formalnego. To tam pan miał obowiązek występować i ewentualnie bronić swojego kolegi, którego które nie ograniczałem czas na komisji. Wszyscy członkowie komisji mogli wypowiadać się do woli. Obrońca pana Wosia mógł się wypowiadać do woli.
Dyskusja trwała pięć godzin. Limit czasowy dwuminutowy, którego prawie nikt nie przestrzegł, dotyczył tylko i wyłącznie gości spoza składu komisji. Taki jest zwyczaj praktykowany od lat. Komisja trwała pięć godzin. Posłowie suwerennej Polski nie przytoczyli żadnych argumentów, tak jak teraz, poza tym, że niewinny, że hucpa, że sprawa polityczna. I ani razu przez pięć godzin nie położyliście na stole twardych argumentów. Twarde argumenty położył prokurator.
Dziękuję bardzo, panie, dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Traktuję też pana wystąpienie jako zapowiedź konsekwencji regulaminowych, czy wyciągnięcia konsekwencji regulaminowych wobec pana posła Wójcika. W, tak jest, Komisja Etyki. Drodzy państwo, przystępujemy w związku z powyższym do bloku głosowań.